Witam dzisiaj serdecznie, tak samo jak witałem serdecznie wczoraj u mnie na kanale i witam każdego dnia serdecznie. Dzisiaj chciałbym, żebyśmy zajęli się taką kwestią, czy Ziemia w ogóle jest pusta, albo czy istnieje na przykład jakaś podziemna cywilizacja pod powierzchnią Ziemi, która by posiadała własne słońce. No myślę, że na pierwszy rzut oka to te pytania, które w tej chwili stawiam, są dosyć absurdalne, ale chciałem, żebyście wiedzieli, że te pytania dręczyły umysły ludzi nie tylko dzisiaj, ale przez wieki, naprawdę, naprawdę przez wieki, bo koncepcja pustej ziemi, czyli Hollow Earth, to jest taka hipoteza, która sugeruje, że nasza planeta jest w ogóle wewnętrznie pusta, albo też można by powiedzieć, zawiera jakieś ogromne podziemne przestrzenie, w których nie może istnieć zaawansowana cywilizacja. No i według niektórych teorii we wnętrzu Ziemi miałby znajdować się, miałoby się w ogóle znajdować własne słońce, które oświetlałoby i ogrzewałoby w ogóle ten tajemniczy no, świat. No na przykład, jaka jest w ogóle historia tej koncepcji pustej Ziemi? No bo mm, te teorie istniały już w ogóle w starożytności, bo była starożytność, były przecież mistyczne wierzenia, no i w wielu kulturach istnieją jakieś podania na temat podziemnych krain. Na przykład weźmy sobie Agartę. Agartha to była taka legendarna podziemna cywilizacja, która rzekomo zamieszkiwana była przez wysoce rozwinięte istoty, albo innym przykładem może być Shambhala. Takie Shambhala była takim mistycznym królestwem znanym z tradycji tybetańskich. Czy też jeżeli sobie pogrzebiemy troszkę w mitologiach greckich, rzymskich, tego typu, to znajdziemy tam mit o Hadesie, bo e, zwłaszcza ta grecka koncepcja tego podziemnego świata była dosyć oryginalna. Tam pod ziemią były, podziemny świat był, był, miał własne rzeki, miał własnych mieszkańców. <clears throat> No też w ogóle w mitologii greckiej istniało coś takiego jak mit o Hyperborei. To, to też jest bardzo ciekawa sprawa. Myślę, że kiedyś można by o tym troszkę szerzej poopowiadać. Otóż starożytni Grecy wierzyli w istnienie ukrytej krainy z dostępem przez bieguny, czyli przez biegun północny i przez biegun południowy, tylko i wyłącznie można było tam się dostać. No właśnie, ale czy istnieją jakieś naukowe początki tej teorii o pustej ziemi? No weźmy sobie pod lupę badania, które były przeprowadzane w siedemnastym, osiemnastym, dziewiętnastym wieku, no w sumie od siedemnastego do dziewiętnastego, tak to mniej więcej było. I weźmy sobie taką postać Edmunda Halleya. Edmund Halley Przeprowadzał sobie badania w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym drugim roku. On był w ogóle takim angielskim astronomem. No i on zasugerował w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym drugim roku, że Ziemia składa się z kilku takich koncentrycznych warstw i te warstwy mają w ogóle przestrzenie między sobą, tak? No albo załóżmy, weźmy sobie taką postać jak John Cleves Symmes. On w tysiąc osiemset osiemnastym roku przedstawił taką teorię, w ogóle twierdził, że istnieją jakieś takie gigantyczne otwory na biegunach, na biegunie północnym, biegunie południowym, no i że te otwory właśnie prowadzą do wnętrza Ziemi, tak? Że tylko tamtędy można by się ogólnie do wnętrza Ziemi jakoś dostać. Zresztą Juliusz Verne napisał też chyba książkę Podróż do wnętrza Ziemi, prawda? Ja tego osobiście nie czytałem, ale jeśli ktoś czytał, niech się podzieli w komentarzu tym, co Juliusz Verne tam powiedział. Na pewno będzie to inspirujące dla mnie, żebym kiedyś szarpnął tą książkę. No ale weźmy sobie też i dziewiętnasty wiek. W dziewiętnastym wieku pojawia się taka postać jak Cyrus Teed. On stworzył teorię konkawnej Ziemi. No i ta teoria konkawnej Ziemi polega na tym, że według tej teorii to my żyjemy wewnątrz jakiejś pustej planety, a nie na powierzchni tej planety. No jest to bardzo ciekawa, dosyć oryginalna, bym powiedział, teoria, no ale też miała ona sobie swoje miejsce. No właśnie, no ale teraz pozostaje pytanie, czy pod powierzchnią Ziemi istnieje w ogóle jakakolwiek cywilizacja. No bo e, niektóre współczesne teorie, jakieś takie teorie alternatywne oczywiście, sugerują, że we wnętrzu Ziemi mogą istnieć zaawansowane cywilizacje, które żyją w jakichś gigantycznych jaskiniach i tunelach, no i w stylu właśnie podziemnego świata. One tam gdzieś sobie te istoty żyją, tak? Że więcej, że one posiadają własne źródło światła. To też jest ciekawe, bo właśnie takie rzekome wewnętrzne słońce albo jakaś inna technologia oświetleniowa istnieje gdzieś pod powierzchnią Ziemi, albo że te właśnie zaawansowane cywilizacje są w ogóle odizolowane od ludzkości, no i kontaktują się z nami tylko w rzadkich e, przypadkach. <clears throat> Takich teorii o podziemnych cywilizacjach jest wiele, no albo przynajmniej kilka. Na przykład weźmy sobie Agartę i tunel w Himalajach. Niektórzy twierdzą, że wejścia do tego podziemnego świata znajdują się gdzieś właśnie w Tybecie. Albo weźmy sobie taką teorię o podziemnych miastach w Ameryce Południowej.
Tam podobno w Ameryce Południowej rzekomo istnieją jakieś podziemne systemy tuneli w Andach, które prowadzą do ukrytych cywilizacji. No albo w końcu weźmy sobie tą teorię, która jak najbardziej mówi, co już mówiłem, że wejście do wnętrza Ziemi jest właśnie w biegunie północnym i biegunie południowym, tak? Czy istnieją na to jakiekolwiek te naukowe dowody? No weźmy sobie geologię i sejsmologię, które obalają tą teorię pustej Ziemi, bo badania fal sejsmicznych wykazują, że Ziemia ma stałe jądro i ma jakieś warstwy skalne. Natomiast temperatura i ciśnienie w głębi Ziemi są tak ogromne, że życie w klasycznej formie byłoby praktycznie niemożliwe. No ale z drugiej strony istnieją przecież podziemne jaskinie, istnieją przecież podziemne ekosystemy. No bo w rzeczywistości istnieją te ogromne podziemne systemy jaskiń, które mają jakiś własny mikroklimat. Znaleziono też nieznane formy życia w głębokich jaskiniach, czy też w kopalniach. Na przykład gdzieś tam w kopalniach znaleziono bakterie, które żyły bez światła słonecznego. No i istnieją też największe jaskinie świata, jak na przykład Hang Son Doong. To jest taka największa jaskinia świata w Wietnamie i ona ma własne ekosystemy i nawet ma wewnętrzne chmury, co też jest bardzo ciekawe. No właśnie, i podsumowując ten temat naszych rozważań, to czy istnieje w ogóle pusta ziemia? Czy pusta ziemia i cywilizacja wewnętrzna są w ogóle realne? Czy to ma rację bytu? Po pierwsze, na pewno jest brak dowodów naukowych na istnienie podziemnych cywilizacji z własnym słońcem. Istnieją w ogóle ogromne jaskinie i jakieś, tak jak wspomniałem, ukryte ekosystemy, no ale nie ma dowodów na istnienie jakiejś zaawansowanej cywilizacji, bo to, że bakterie żyją, czy jakieś robale, to, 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 to czy ślepiec jaskiniowy, to jest to oddzielna bajka, a zaawansowana cywilizacja to kompletnie co innego, tak? No i również istnieje teoria pustej ziemi. No i moim zdaniem ta teoria to jest bardziej legenda i teoria spiskowa niż jakaś realna koncepcja naukowa. No ale to jest tylko moje zdanie, więc ciekaw jestem, co wy na ten temat myślicie. Dajcie ślad w komentarzu. Oczywiście nie zapomnijcie zalajkować. Jeżeli ktoś z Was wstąpi do <clears throat> grona yy, wspierających, będę bardzo wdzięczny, dlatego że co jakiś czas w ogóle YouTube'a usuwa dzwoneczki i nie pojawiają się nowości, a będąc, będąc właśnie wspierającym, zawsze do Was wiele rzeczy dociera nowych, jak i również macie możliwość zadawania pytań na różne tematy i są wtedy programy na życzenie robione, także zachęcam, żeby do grona wspierających również dołączyć. Kanał na pewno będzie się rozwijał, jak zresztą już widzicie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i do następnego razu.